Ja pierdolę.
Dobra.
A, o, no, puła i spuła.
Grove Street Home.
Na Hogwarts, dobrze.
<laughs> Przyklepał jeszcze Hogwarts. Dobra, wypierdalaj.
<laughs> No bo z Mańkiem gadaliśmy, jak to nazwać, kurwa, nie?
No tak.
Maniek mówi o Narnia czy coś, wiesz.
Armia ta, ja pierdolę.
Jakoś można to fajnie nazwać, tylko się zastanawiam jak.
Nieźle, nieźle, nieźle. Ale Narnia to jest oryginalnie tak wiesz? Ale dość kurwa dokładnie.
Nie no, tak, tak, tak pierdolłem, ale... A jak, jaki fajny zamek jest, kurwa, w tym, Władcy Pierścieni? Wiem, że tam miał dobre, kurwa, opcje, miał będziesz wiedział, co tam był.
No nie wiem, Broski, no kurwa.
No miał trochę tego, no jak nie wiesz, kurwa, no. No kto jak to?
Ty też oglądałeś, no?
Jak? Mów.
No ten.
No.
Sauron, nie?
No jakiś zamek, kurwa, Władcy Pierścieni, a nie, taki Sauron, co ty?
O, o pierścień chodziło, bros.
O pierwszy weź nie pierdol, kurwa.
<laughs> Chyba na końcu go wrzucają gdzieś albo do studni, albo tam do popielniczki jakiejś, bro. Coś takiego było, pamiętam.
Mordor.
Mordor, o, no ale...
Mordor, o.
Ty, no ale...
Mordor.
Lecimy, lecimy do Mordoru.
Dokładnie, bro, to jest gościu.
Może być? Może być Mordor? Tak, żebyśmy nazwali jednym miejscem miejscówki, nie? O to mi chodzi. Tak jak na Prison.
Ja ci powiem, ksywka dobra, nie?
Jest dziu dziura, jest dziura.
Dziura jest.
Tu jakąś wazę Ming znalazłem.
Dobra. No to lecimy.
Zaznaczyłem też skrzynię z plejtami.
Dziura jest, słyszałeś, także...
Dobra, to, le... to lecimy na Mordor, no dobra, już leci.
Pryskany na papier, wiesz, w każdej chwili.
Żebyś potem, no, żebyś potem nie miał jeden z drugim. Jaki Mordor? Mordo!
Mordo! Lecimy na kondon.
Dobra, spoko. Szkoda, że tu sklepu nie ma blisko.
No. Szkoda.
No.
Ja, tu jest gościu, ty. Na mnie, na mnie, na mnie, bro, na środku.
Gdzie? Idę.
Tu.
Idę.
Jest.
Kurwa!
Aaaa! Kurwisko jebane.
Biegłem w ostatniej sekundzie na szmaciarza, zobacz.
Wiem, wiem, widziałem, ale wiem, mam dwie sekundy.
E...
No i wyjebał się z pistoletem, no ty pięcioma nabojami. Jaka pizda. No to lecimy, ta? No kolejny biegnie, widzę.
Na górę spieprzył frajer.
Kurwa. Gościu, nie strasz.
No to może być dobre, kurwa. Tak, z Michałem, czy to jak ty to kurwa nazwałeś? Mordor.
No. Mordo.
Mordor! Mordor, lecimy do Mordoru.
No ale pierwszy też... A pierwszy co było?
No Hogwart.
Hogwart też dobry, no.
Za, zamek, zamek był pierwszy.
Wolę, wolę Mordor, bo to tak...
Kurwa. Mroczniej.
Wolę Mordor. Taka cięższa jest nazwa, nie? Mordor. Na dole latają, no dobrze, dobrze tam.
Gazuwa leci.
Dzięki, dzięki panowie.
Padł.
Enemy soldier nearby.
Tu masz, Michał, dwie miny.
Dobra.
Kurde mole, ty na mnie jest, na mnie.
No to na górę dawaj, Michał.
Tam?
Ja już jestem.
Na górę, na górę lecimy, na samą górę.
No to trzeba się wyjebać.
Na górę?
Na, ta, na samą górę. Ja mam, ja mam, ja mam dwie mety.
A, to wy tam? Gdzie masz, masz?
Tak.
Maniek, ty mnie zacząłem zaskakiwać coraz bardziej, kurwa.
Ah.
Enemy radar jammer detected in your area.
Ty kurwa.
No chuj bombki strzelił, widzę.
Contract accepted. Detecting a black market store nearby. Track it down.
Czemu wy mnie tu zostawiliście samego?
Pięknie, pięknie.
Watch it! We shoot each other, we just lose faster!
There! I've got movement. Enemy precision airstrike. Stay alert. Taking shots here.
Kurwa, ale trafił. Nie wierzę. Dzięki, dzięki.
Czekaj, ej! Maniek, no kurwo.
No już wiem. Gościu. Tu macie plecak jak coś. To nie ryzykuję, nie piję szampana, panowie.
Nie, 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 tak ma nie być. Tam jest drugi.
Macie cola...
O kurwa, pole, po, po, padłem.
Powalone.
Dobra.
Dobra, drugi powalony.
Dobra.
Elegancko. Jestem trzeci, widzę.
Trzeci powalony.
Dobrze.
Jest. Czwarty, ekipa.
Pięknie. Macie plecak, podnieście wszystko, co się daje.
Co, dołem?
Dobra, może...
Tutaj?
Ta, możemy to wygrać. Dołem, dołem pewnie.
Czekajcie, no muszę się kurwa naładować, tak? Panie.
Spoko.
I plecy patrzę, bo może być pizda, tak?
Wszystko, co ci trzeba i...
Kurwa, z takimi broniami przegrali, ja pierdolę, co za szczury, nie?
No, idioci, nie?
Ej, tych, kurwa, najwięcej kasy mam, nie?
No.
czterdzieści dwa tysiące mamy.
Maniek, nie oddalaj się, chodź tutaj. Idziemy dołem. A, jesteś tu, dobra. Sorry, sorry, wybacz. <clears throat> Sorry, myślałem, że u góry idziesz.
Ale tu dołem się nie, nie, nie da się iść.
Da się,
Nie da się iść?
Ciągnie, ciągnie w gazówę.
da się, tam jest, tak. Tam się daje. Pa, zakłócasz się, no co jest?
Kurwa. Ty, nie. Nie, cofajmy się, rację ma.
Tam.
Bo tam nie wyjdziemy później, nie?
Wodą pewno. Tu jest lina, ej, panowie, co wy?
Ma. Dobra.
Come on, bitch.
Ale się wjebałem. Lina jest? To dobra.
Lina już była, ale... <laughs> No już widzę, że pomyłka jakaś, coś.
Mm.
Ile? trzynastu graczy na czterech, tak? Trzymamy się razem, gdyby... Wygramy to. Czuję to.
No i spoko, no. Mam jeszcze ammo, jak coś, czy jesteście panowie u góry?
Dobra, super, ale chyba jest... Co robimy?
Nie wiadomo, na górę na razie. Zaraz zdecydujemy.
Time's running out.
Chcecie ammo? O, plejcie ma, zajebiście.
No ja też mam plejty.
Zakłócać chodź od razu, nie?
Secure the goods.
Kurwy syny.
Your team has deployed a radar jammer.
Zajebiście, panowie.
Chcesz, Filip, jedną metę?
Jaką?
You've got gas moving in.
Masz.
Już bym chciał zajebać coś, ja pierdolę, Filip taki złodziej pewnie.
Nie, no ja mam swoje bronie, nic nie brałem.
O, tam jest gościu. Pany, uwaga, plecy, o co chodzi? Kto oberwał?
Dobra.
Wszedł za łeb, no uważajcie, gdzie jest takiego z dachu, tak? Trzymać pozycję.
Chcecie plejty? To rzucę.
Nie, nie.
Um, no chyba nie na razie.
Sklep gdzie jest?
Ammo, ammo jest, plejty są.
Ma ktoś sklep? Nie ma nikt sklepu, nie?
Żeby go wykupić, kurwa.
Tu jest.
Ale...
Przenośny mam. Otwórz drzwi.
Masz?
No przenośny.
To jest, faktycznie, ale nie, nie rzucaj za daleko, nie?
Dziewięciu robimy.
No nie, rzuciłem tu bliziutko.
To git.
Spoko, to ja go kupię, nie?
Dobra.
Ja go kupię, bo ja mam czterdzieści tysięcy.
No to kupuj.
No już Filip po poleciał, to w dymie stoi, to
Ej, kupcie sobie tego, kupcie sobie od razu ten, panowie. Maski i selfa, nie?
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Airstrike on my target.
I o co chodzi? Już nie mam siana, kurwa? Self dużo kosztował, to?
ma maskę kupiłem.
Ja mam maskę.
Yy,
Na loty do wrócić.
kasetowy kupi kasetowy drugi kupiłem.
To, panowie, chodź, chodźcie na ten budynek panowie, nie? Tutaj, na ten budynek. Do lodziarni, no.
Dobra, idziemy, co? Idziemy, bro?
Tak, i na górę, i na górę, nie?
Idziemy.
Nie ma, duż, nie ma, nie ma dużej osłony, bo kurwa ani drzwi nie ma, ani okien.
Skrzynię z ammo mogę.
Wszystko
To pozbądź się okien, bo
Gas is moving. Contract failed. Your time expired.
będą napierdalać.
Tak.
Dobra, to
Snajperzy.
trzeba zachować.
Uwaga, tu z dachu mogą walić. Z wieży raczej nie powinni, ale też mogą.
Ale tu jest fajny budynek z tyłu przez okno, jakby przeskoczyć, patrzcie.
O.
Tu jest taki dosyć cichy, nie? Tak się uczuć po prostu jak na tym, na... Przepraszam, na, na odrodzeniu, nie?
O kurwa, jest mina, ty. Była.
O, jesteście tu, zajebiście.
Kto tu postawił?
Ty, ten budynek jest lepszy, nie?
No.
Chuj. Pasuje. Możemy to wygrać, panowie, i na YouTube'a to leci, także...
Ja mogę jeszcze kasetowy jebnąć. Bo mam.
No to dlatego zaraz jebniesz, jeśli będziemy wiedzieli, gdzie są.
Ja no.
Ej, zostały ich czterech jeszcze, panowie. Spokojnie.
Daliśmy radę. Tam są, ej, z przodu są.
To tam puszczaj na nich, puszczaj. Tutaj, tutaj na dole. Zrób, jeszcze jeden, jeszcze jeden jest. Zróbcie to, panowie.
I jak mnie powalił, jak mnie powalił.
Wal, lecisz tam, pięknie.
O.
Jest, kurwa!
Mago. Leci.
Oh my fucking god. I not believe it.
O,